Najświętsze Serce
Tu mamy to miejsce.
Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem. Żydzi prosili Piłata, aby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani.
Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło Pismo. Kości jego nie będą łamane. I znowu na innym miejscu mówi Pismo. Będą patrzeć na tego, którego przebodli. Oto słowo Pańskie. O niezgłębione i niepojęte miłosierdzie Boże. Kto Cię godnie uwielbić i wysławić może? Największy przymiocie Boga Wszechmocnego. Tyś słodka nadzieja dla człowieka grzesznego. Te słowa świętej siostry Faustyny pomagają nam wyrazić nasze uwielbienie Bożego Miłosierdzia i nasze dziękczynienie za tę wielką tajemnicę, jaką Bóg powierzył człowiekowi i przypomniał światu w naszych czasach przez posługę pokornej zakonnicy świętej Faustyny Kowalskiej i wielkiego papieża błogosławionego Jana Pawła II. Wierzymy, że to niezgłębione miłosierdzie Boże jest nadzieją dla naszej parafii, dla naszych rodzin, dla naszej ojczyzny, dla Kościoła i dla całego świata, ponieważ w nim odkrywamy Boga obecnego w świecie, który nie przestaje nas obdarzać swoją miłością. Idąc za myślą błogosławionego Jana Pawła II, chcemy przypomnieć, że w miłosierdziu Bożym, jak w jasnych promieniach słońca, odkrywamy również prawdę o nas samych. O tym, że potrzebujemy miłości, aby wzrastać duchowo. I o tym, że jesteśmy gotowi dzielić się miłością. Miłosierdzie Boże jest kluczem do zrozumienia człowieka i jego misji w tym świecie. Jest nadzieją, która otwiera nas na nieznaną przyszłość i dodaje odwagi do podejmowania wyzwań współczesności.
Za siostrą Faustyną i Janem Pawłem II powtarzamy: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Ufamy Jezusowi Miłosiernemu, ponieważ On jest jedynym odkupicielem człowieka.